Mieszałeś kiedyś pastę do zębów z solą? Jeśli nie, zaraz się przekonasz, jak wiele straciłeś. Zobacz, co się stanie, kiedy zmieszasz te dwa składniki. Ja robię tak często. Będziesz potrzebował sól kuchenną, drobną, białą sól oraz zwykłą pastę do zębów. Do naczynia wsyp 2 łyżki soli. Dodaj do niej trochę pasty do zębów. Około 10 cm wyciśnij z tubki. Dodaj jeszcze łyżkę płynu do mycia naczyń. Sprawi on, że mieszanka będzie lepsza i mocniejsza. Wymieszaj wszystkie składniki na jednolitą masę. Ta niewielka ilość całkowicie wystarczy na jednorazowe użycie. Jej 3 składniki są tanie. Można z nich przygotować wiele porcji takiej pasty, dlatego zostaje mi więcej pieniędzy w portfelu. Nie wydaję ich na drogie produkty, a efekt mam taki sam. Ta domowa pasta czyści, dezynfekuje oraz pozostawia idealny połysk. Sól zawsze była używana do czyszczenia różnych rzeczy, a pasta do zębów dodatkowo jeszcze dezynfekuje czyszczone powierzchnie i pozostawia przyjemny zapach. Płyn do mycia naczyń usuwa brud, tłuszcz i różne osady. Dlatego ta mieszanka sprawdzi się idealnie w łazience. Ma niezwykłą moc czyszczenia. Taką pastą wyczyścisz umywalkę, z kranu znikną kamień i osad. Odrobina pasty sprawi, że będzie jak nowy. Taki sam efekt uzyskasz pod prysznicem. Wystarczy nałożyć mieszankę i po chwili spłukać wodą. Bateria prysznicowa odzyska blask i połysk.